Spotykamy się na terenie szkółki leśnej Nadleśnictwa Rudziniec, gdzie po raz pierwszy na taką skalę organizujemy imprezę, która w sposób uroczysty przedstawia kwintesencję łowiectwa, pokazuje zaangażowanie kolegów, możliwości każdego łowiska. W ramach tej wyceny wyceniamy trofea, które, które pozyskane zostały na terenie Zarządu Okręgowego P Z E U w Katowicach. W dniu dzisiejszym na wycenie pracują cztery komisje. Komisje w odpowiednim składzie przygotowane są do wyceny trofeów jelenia byka, jelenia Daniela, sarny rogacza, dzika i czaszek drapieżników. W sposób profesjonalny i certyfikowany wykonywane są wszelkie pomiary, według których oceniane są trofea. Wskazywana jest liczba punktów, na podstawie których przydzielane są medale od brązowego przez srebrny po złoty.